Dzień dobry. Witam Was w nowym nagraniu pod tytułem Wiedza nie leczy. Do tego nagrania zainspirował mnie komentarz jednej z kursantek programu Emocji się nie je, ponieważ ja kursantki regularnie w trakcie trwania kursu pytam o ich wrażenia, o ich refleksje, również o ich sukcesy w pracy z kursem. I jedna z nich po pierwszym tygodniu napisała, że w kursie jest dla niej za mało wiedzy, za mało treści, że filmy są za krótkie i że powinno być tego więcej. Ja to przyjęłam dość spokojnie, dlatego że zaraz obok był komentarz innej kursantki, która napisała, że czuje się przytłoczona wiedzą i ilością materiałów, a między tymi dwiema kursantkami mieszczą się pozostałe reakcje i odczucia. Dla innych to jest w sam raz, idealnie, tak jakby nie o to chodzi, bo bardziej chodzi właśnie o to oczekiwanie, że wiedzy będzie więcej. W kursie jest bardzo, bardzo dużo wiedzy, tylko chodzi o to, że wiedza nie leczy, że wiedza sama w sobie nie leczy. I chciałabym najpierw Wam powiedzieć właśnie o kilku takich dowodach, przykładach na to, że wiedza nie leczy, a potem chcę powiedzieć o tym, co leczy i co mnie uleczyło z zajadania emocji i stresu. Także zapraszam do tego nagrania. Po pierwsze, wiedza nie leczy i tak naprawdę to już nawet sam Zygmunt Freud to zauważył, ponieważ on w pracy ze swoimi klientkami dążył do tego, żeby one uświadomiły sobie to, co do tej pory było nieuświadomione i w nieuświadomiony taki sposób rządziło ich życiem, ale wkrótce zauważył, że samo to uświadomienie, samo to wydobycie tych treści do świadomości nie sprawia, że automatycznie zawsze następuje poprawa. I mogę to wytłumaczyć tak, że jeżeli mamy w swoim życiu różne doświadczenia, które na nas wpływają i czasem nawet już o tych doświadczeniach nie pamiętamy, bo one są wczesnodziecięce, to jakby pod wpływem tych treści działamy, zachowujemy się, mamy pewne nawyki, mamy pewne schematy. I załóżmy w wyniku pracy terapeutycznej czy jakiegoś innego ważnego wydarzenia w naszym życiu, uświadamiamy sobie coś, uświadamiamy sobie coś i bywa, że um, na początku zauważamy po tym uświ- uświadomieniu bardzo dużą poprawę, ale często następuje powrót do starych zachowań. Dlaczego? Dlatego, że tak też zbudowany jest nasz mózg, że w naszym mózgu um, są pewne ślady, tak? Takie ślady pamięciowe, wyryte są te ślady, te ścieżki zachowań. I w momencie, jak my sobie nawet coś uświadomimy, to te wyryte ścieżki, te wyryte schematy nie znikają. Żeby one zniknęły, to jest potrzebna świadoma praca, to jest potrzebne doświadczanie czegoś nowego, tak? Czyli Pod wpływem tej zdobytej wiedzy na swój temat, czyli poprzez uświadomienie sobie różnych rzeczy, czy też pod wpływem zdobytej wiedzy takiej ogólnej, jaką możemy wyczytać z książek, nie wiem, czy z kursów online, to trzeba poddać refleksji i to ma się przełożyć na jakieś konkretne zachowania. I te zachowania wielokrotnie powtarzane będą prowadziły do trwałej zmiany, choć trzeba pamiętać, że te ślady, one też całkowicie nigdy nie znikną, dlatego też w momentach kryzysowych ludzie często wracają do starych schematów, do starych nawyków, bo tam te ślady cały czas są. Ale tu chodzi o to, żeby przez wielokrotne powtarzanie nowych zachowań wytworzyć właśnie nowy sposób bycia, zachowania, reagowania i tak dalej, tak? Czyli czy można powiedzieć, czy nowe nawyki. I o tym, że wiedza nie leczy, świadczy też to, zobaczcie. Ludzie wiedzą, że papie- palenie papierosów szkodzi, a i tak palą. Ludzie wiedzą, że picie alkoholu szkodzi, a i tak piją, tak? A tym bardziej lekarze są tacy, co piją, tacy, co palą. Ludzie wiedzą, że jedzenie cukru jest szkodliwe, a i tak go jedzą, tak? Czyli wiedza nas nie uzdrawia. Mało tego, nawet jeżeli mamy wiedzę o uzależnieniach, o mechanizmach uzależnień, to uzależniają się właśnie specjaliści, psycholodzy, terapeuci, terapeuci uzależnień, tak? I mają wiedzę i nieraz pomagają innym, pomagają im wyjść z uzależnień, ale sami tkwią w jakimś innym uzależnieniu, tak? Czyli na przykład terapeuta uzależnienia od alkoholu tkwi w uzależnieniu od jedzenia. Czy psychoterapeuta, który pracuje z ludźmi psychodynamicznie, sam też ma um, zaburzenia odżywiania i te elementy uzależnienia od jedzenia. Ja się na tym skupiam, no bo tym się zajmuję i po prostu ja wiem, bo ja mam takie, bo ja mam klientki, tak? Wśród moich klientek są psycholożki, są terapeutki, psychoterapeutki um, i różnego rodzaju specjaliści. I oni posiadają wiedzę, ale wiedza nie przekłada się wprost na wyzdrowienie i na uleczenie, tak? Za tą wiedzą coś musi pójść. Więc mm, mało tego, jeszcze taki pamiętam, do mnie mężczyzna akurat napisał i on skorzystał z kursu Emocji się nie je i on przyznał, że ym, mając swoje zaburzenia odżywiania, zdobywał bardzo dużo wiedzy, nawet zapisał się na studia, ale on wprost powiedział, on sobie uświadomił, że tak naprawdę zdobywanie wiedzy kolejnej, kolejne jakieś studia, kolejne książki, które przeczytał, tak naprawdę są blokadą przed przeżywaniem. Uczył się o emocjach, ale Ta wiedza była blokadą przed przeżywaniem emocji. Tak samo mówiła jedna z klientek, e, psychoterapeutek, że cały dzień spędza pracując z ludźmi, ale tak naprawdę bardzo się broni, żeby nie przeżywać emocji, żeby się nie spotkać z jakimiś emocjami z przeszłości, czy, czy z tym, co się dzieje tu i teraz. W związku z tym je, tak? Tym bardziej jeszcze często w pracach e, takich związanych z pomaganiem e, innym ludziom, kiedy my kontaktujemy się z cierpieniem innych ludzi, z kłopotem, z ich emocjami. Jeśli mm, sami mamy problem z przeżywaniem e, emocji i swoich własnych, a jeszcze mamy te emocje od innych ludzi, tym jeszcze to tą naszą trudność czy to uzależnienie nasila. Także na te kilka sposobów chciałam Wam pokazać, że sama wiedza nie leczy, nie uzdrawia, nie wyprowadzi z problemu takiego, jakim jest uzależnienie, w tym tutaj uzależnienie od jedzenia czy zajadanie emocji i stresu. W takim razie, co może pomóc? Ja powiem na swoim przykładzie, co mi pomogło, bo nawet jak mam kurs Emocji się nie je, który jest bardzo bogaty w wiedzę, naprawdę, on się powoli rozkręca w pierwszym tygodniu, ale potem jest bardzo dużo wiedzy, informacji, ale też i ćwiczeń, i zadań, i pobudzania takich do refleksji. Także na końcu, nawet w tym momencie kurs się kończy i czytam informacje od kursantek i one piszą, że po prostu to wręcz rewolucja zaszła w nich i, i było to momentami trudne i było to wyzwanie, ale są wdzięczne, bo po prostu wszystko zaczyna się teraz układać. Więc ja, tworząc kurs Emocji się nie je, wykorzystałam taką swoją wiedzę psychologiczną, swoje doświadczenie, wiedzę psychologiczną, którą nabyłam też w ciągu kolejnych lat, ale ja większości tych rzeczy nie wiedziałam w momencie, kiedy ja zdrowiałam. Ja zdrowiałam nie posiadając tej wiedzy. Co więc mnie uzdrowiło? Po pierwsze, taki moment przełomowy, kiedy ja sobie uświadomiłam, że to jest zajadanie emocji. Czyli kiedy zobaczyłam taki swój schemat zajadania emocji i zobaczyłam, że e, jedzenie odsuwa mnie od przeżywania nieprzyjemnych emocji. I to było wow. I dla mnie to było odkrycie, to był początek zmiany, mimo że jako studentka psychologii, czy w ogóle psycholog już, ja się o emocjach uczyłam yy, i o zaburzeniach odżywiania się uczyłam, ale jakby ja tego do siebie nie przyjęłam, ja to nagle odkryłam i to był ten pierwszy moment przełomowy. I wszystkie tu osoby, które mnie słuchają, wy jak mnie słuchacie, wy już to wiecie, bo trafiłyście do mnie, bo już wiedziałyście o czymś takim, jak jest zajadanie emocji, wpisałyście to może gdzieś w internet i Wam się wyświetliło, więc Wy jesteście o ten krok do przodu, tak? Dla mnie to było odkrycie. Potem ja podjęłam decyzję, to jest druga kluczowa rzecz, ja podjęłam decyzję, że Ja chcę spotkać się z moimi emocjami i ja już nie chcę od nich uciekać, ja nie chcę ich zajadać, ja chcę przeżyć tą złość i ten smutek, tą przykrość, które do mnie przychodzą, tak? W momencie, jak podjęłam decyzję, to potrzebne były kroki, które trzeba było zrobić. Więc to był kolejny moment przełomowy, kiedy przeżywając jakieś silne emocje, napięcie, odruchowo poszłam do lodówki, otworzyłam tą lodówkę, ale potem ją zamknęłam i poszłam do mojego narzeczonego i tam się do niego przytuliłam, popłakałam i poczekałam, aż przejdzie mi ten głód. Czyli tu kolejny krok to jest złamanie tego schematu, to jest zrobienie czegoś innego niż do tej pory, bo do tej pory przez wiele lat mi się kompletnie nie udawało powstrzymanie od jedzenia. Jeśli przychodził ten moment napięcia, ja po prostu szłam i jadłam. A tutaj, że zauważyłam, o co chodzi, że podjęłam decyzję i że też dostałam wsparcie wcześniej od mojego narzeczonego, który powiedział, żebym w takich momentach do, do niego przyszła, a on był po prostu tu w salonie, tak? To nie to, że ja musiałam gdzieś iść daleko, ale ja nigdy nie chodziłam, nie szłam do tego salonu, bo łatwiej było pójść do lodówki, ale tego dnia poszłam. E, więc kiedy zobaczyłam, że jestem w stanie przeczekać atak głodu, to jest możliwe, pierwszy raz przeczekałam atak głodu, chociaż jedzenie miałam pod ręką i ten głód, to napięcie minęło, więc uwierzyłam, że to jest do zrobienia. Kolejna rzecz to jest to, że postanowiłam, że nie będę się już odchudzać, że pogodziłam się z tym, że ja już nie schudnę, że ja już zostanę taka, jaka jestem. Miałam po prostu tylko nadzieję, że nie przytyję. Potem kolejne kroki to była taka właśnie to, że jeśli chcę przeżywać smutek, to jak on do mnie przyszedł, to zamknęłam się w sypialni, wzięłam kartkę papieru i zaczęłam wszystko zapisywać, płakałam, zapisywałam i po prostu uwolniłam się od tego smutku, który mi zalegał. Kolejne, że chcę przeżywać złość i ją wyrażać, czyli w tej budującej się relacji z moim narzeczonym, bo zamieszkaliśmy razem i, i docieraliśmy się. I ja jakby postanowiłam asertywnie wyrazić swoje oczekiwania, pomogła mi w tym moja złość. Ja jakby będąc zezłoszczona powiedziałam, co mi się podoba, co mi się nie podoba. Poczułam się tak zdrowo, tak? Czyli to jest kolejny puzelek w tej układance, to jest pozwoliłam sobie na złość i też ym, pozwoliłam sobie na to, żeby być bardziej asertywną niż do tej pory. Jeszcze i pamiętam taki jeden krok, który mi pomógł, to było y, tak z wiedzy. Tej wiedzy naprawdę nie potrzebowałam dużo. Na pewno mi pomogła wiedza na temat złości. W jednej z książek, którą przeczytałam, gdzie dowiedziałam się, jak pozytywną emocją jest złość, ile ona przynosi dobrego, jak ważną jest informacją. To było dla mnie wielkie wow i ja się dzięki tej wiedzy otworzyłam na złość. No ale kolejny krok to było po prostu danie sobie prawa do przeżywania i wyrażania tej złości.
To wszystko, co w tym wtedy dowiedziałam się o złości, ja zawarłam w szkoleniu Złość, jak sobie z nią asertywnie radzić, ale też w kursach i o asertywności i emocji się nie je są te informacje. Na pewno jeszcze to, co mi pomogło, to jest przebywanie w ogóle z moim mężem, który jest osobą taką wyluzowaną i spokojną, i wprowa- czyli wprowadzenie w moje życie zdecydowanie więcej spokoju i mniej stresu. Ja w zasadzie tu pod tym względem bardzo się zmieniłam. To chyba myślę też jedna z kluczowych rzeczy takich, takich długoterminowych, która została ze mną też do dziś, że ja po prostu zdecydowanie wyluzowałam z takiej osoby, która była prymuską, stypendystką, która nie kładła się spać przed północą, bo miałam tyle rzeczy do zrobienia, że, że w zasadzie no, szkoda mi było się kłaść spać i ja po prostu wyluzowałam, uspokoiłam się i dbałam i dbam do tej pory, żeby mieć jak najmniej stresu w życiu. A z takich tak praktycznych to podpowiedzi to pamiętam, że to, co czytałam o tym progu sytości, czy można też powiedzieć o takim progu przejedzenia się, czyli jak działa ten mechanizm, że jeżeli dużo zjem, czyli się przejem, to w którymś momencie po tym przejedzeniu się nie istnieją inne granice i człowiek je, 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 je. W związku z tym to mi też pomaga do tej pory, bo te, teraz też mi się zdarza czasem przejeść, czyli jeżeli wiem, że się przejadłam i mam ochotę jeść dalej, to wiem, że to jest tylko taka zmyłka w mojej głowie, ja nie potrzebuję jeść, ja się od tego jedzenia odsuwam. To była taka konkretna wskazówka, która mi, pamiętam, wtedy bardzo pomogła. I też było mi potrzebne takie zaufanie. Zaufanie do samej siebie, że to jest proces, że to wymaga czasu, ponieważ ja tak naprawdę jeszcze przez dwa lata obawiałam się, że przytyję. Przez pierwszy rok liczyłam w głowie kalorie, ale nie tak, że wcześniej liczyłam, żeby nie przekroczyć tysiąca kalorii, bo chciałam schudnąć, nie, już powiedziałam, że koniec tego. Ja teraz liczyłam w głowie tak bardzo orientacyjnie, żeby nie przekroczyć dwóch tysięcy kalorii, czyli takiej normalnej ilości dla aktywnej młodej kobiety, bo ja po prostu chciałam już jeść normalnie, tylko trochę byłam też zagubiona w tym, ile to jest te dwa tysiące kalorii, bo się albo głodziłam, albo się przejadałam, więc przez rok jeszcze miałam taki silny nawyk liczenia tego w głowie, takiego, takie liczenie dla uspokojenia się. Mimo że to objadanie się skończyło się bardzo szybko i też miałam rozregulowany metabolizm, więc potrzebowałam też takiego zaufania i spokoju, że to, że przez weekend przytyję, a potem schudnę, no to trudno, no tak jest i nie wpadam w panikę, bo ja już wiem, że przecież się nie objadam, już nie zajadam emocji, więc po prostu muszę ufać sobie, że będzie dobrze. No i ym, nabranie tej pewności, że ten problem jest za mną, to zajęło mi dwa lata. Także widzicie, to są takie elementy. Tu jest tak naprawdę niewiele wiedzy. Wiedza nam pomaga, moim zdaniem, w ten sposób, że pomaga zmienić przekonania, pomaga pewne rzeczy zobaczyć, uświadomić sobie, poukładać sobie to na nowo w głowie, ale jeśli nie przełożymy tego na życie, na praktykę, na, na doświadczanie czegoś nowego, na inny rodzaj zachowania, na, na zmienianie nawyków i tak dalej, i tak dalej, no to sama wiedza nie przyniesie efektu. Dlatego, tak jak na przykład ja podchodzę do programu Emocji się nie je, kursantki dostają wiedzę, ale mają też takie zadania do refleksji. Mają też pewne zadania do wykonania. Wsparcie jest bardzo ważne w tym procesie. Wsparcie kogoś, kto nas rozumie, kto nas nie ocenia, kto nie powie, tak jak w przypadku tutaj zajadania emocji, ale o co ci chodzi, po prostu jedz mniej, więcej się ruszasz i schudniesz, po co robisz jakieś problemy? Nie. Potrzebujemy wsparcia kogoś, kto zrozumie, kto wie, że to jest trudne, kto nam kibicuje. W kursie na pewno ja jestem taką osobą, ale też są uczestniczki kursu dla siebie wzajemnie. Ja miałam takie szczęście, że był przy mnie narzeczony, który może to był tak naprawdę jeszcze młodym chłopakiem wtedy, bo ja też sama byłam młoda, mieliśmy po dwadzieścia parę lat, to stanął na wysokości zadania, po prostu spytał, jak mogę Ci pomóc. A, a ja powiedziałam, żeby po prostu był. Był, nawet nie musi nic mówić, żeby mi pozwolił, nie wiem, popłakać, żeby po prostu przy mnie był. No i, i to pomogło, tak? Także to wsparcie jest nam też bardzo w tym wszystkim potrzebne. A, a w książkach, ty, w książkach nie znajdziemy takiego wsparcia. Czasem nawet terapia i terapeuta nam tego do końca nie da, bo nie może nas przytulić, pogłaskać, powiedzieć, jesteś dzielna, dobra robota. Więc sama terapia też jest tylko jakimś, jakimś tylko elementem, prawda? A na to się składa więcej czynników. Ale dobrze, zbliżam się do końca. Także mam nadzieję, że to nagranie było dla Was inspirujące, dało Wam też do myślenia i wpłynie też na to, jakie decyzje podejmiecie i jakie nowe zachowania będziecie wprowadzać i co będziecie próbować i eksperymentować. Jeśli chcecie ze mną, to zapraszam do programu Emocji się nie je, zapraszam do zapisu na listę zainteresowanych kolejną edycją kursu. Myślę sobie, że, że to jest taki niezwykły kurs dla mnie, najważniejszy z tych, które ja mam. Wkładam w niego dużo serca i bardzo, bardzo mnie cieszy, kiedy widzę, jak moje kursantki poprawiają jakość swojego życia poprzez to, że, że coraz lepiej sobie z tym jedzeniem radzą, odzyskują mniejszy bądź większy spokój w temacie jedzenia i kontrolę, i to poczucie kontroli nad apetytem, i kiedy to jedzenie przestaje być tak ważne, a ważne zaczyna być coś innego, kiedy te zmiany odbywają się w tych trzech filarach, czyli radzenia sobie z emocjami, podchodzenia innego niż do tej pory do relacji z innymi ludźmi, ale też poprawiania relacji z samą sobą. Także dziękuję jeszcze raz, zapraszam do komentowania, zapraszam do dzielenia się tym nagraniem, no i do dalszego kontaktu ze mną. Wszystkie potrzebne linki są poniżej w opisie. Dziękuję.